Proszę bardzo, moi drodzy, jak jestem zorganizowany. Od rana już tu gaj zapierdalam, opierdalam, kurwa. Ciekawe, czy wy żeście u siebie gajówkę zrobili, kurwa, z rana. Połowa to nawet nie wie, co to gajówka, kurwa. Się, kurwa, nadajecie. Ja pierdolę, wszedłem na chwilę na komentarze, kurwa. To największa hamuwa jest na Facebooku, z tego co ja widzę, kurwa. Później TikTok i najmniej na Instagramie. Boże, ile hejtu. Ależ kurwa ludzi dupy bolą. Ja pierdolę. Porażka. Powiem wam szczerze. Naprawdę. Czytając to, to można znienawidzić ludzi, kurwa. To jest kurwa, nie, to jest niesamowite. Ile jest jadu w ludziach. Kurwa, ale to wszystko mamałygi takie, bo to złamasy. Nikt, kto osiągnął jakiś sukces, kto coś robi, nie kurwa, nie wysyła takich w ogóle rzeczy, nie reaguje, kurwa. Ja pierdolę, no powiem wam grubo, kurwa. Ja nie wierzę, kurwa. Momentami ja mam wyjebane na to, ale to tylko mój jeden komentarz do tego wszystkiego. Jedziecie z gajówką.